Ale to najpierw mogę po prostu walnąć Annula. Jeśli siądzie Annul na Energy Shield albo Manę, to i tak wystarczy. I udało się, Energy Shielda zdjęła. Dobra, to w sumie nie będę kombinować. <laughs> Specjalnie kupiłem prawie za Divina Esencji. Ale udało się walnąć tym. Dobra, nieważne. Jedna z siedmiu najtrudniejszych rzeczy w PoE zrobiona. To jest chyba dobre. Owo? What is this? Spell damage while dual wielding, ailments are of effect. To jest ten Rational Doctrine, tak? 11 Divine'ów? Co? Wait, what the fuck? Wait, czekaj, co to jest? Tak jakby nigdy tego nie wydropiłem. Wow! <laughs> Dobra, co ja w ogóle robię, czat? Kupiłem sobie 4 kulemaki niezunveilowane z tego powodu, że po prostu potrzebuję upgrade dla siebie. Broni, którą chcę mieć, nie można nawet kupić na markecie. Więc sobie kupiłem 4T, bo realnie wyjściówka na Katarinę kosztuje dwa razy więcej niż ten kulemak, a ja potrzebuję tylko kulemaka. Więc na początek 4 i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Penetrate Chaos udało się. Jest też spell damage, co nie? Widzisz. Spell damage i ten. Mam już dwa dobre, ale chaos jest ważniejszy. Jest attack speed? Wait. Penetrate elemental. Fuck. Dobra, prawie się udało. To jest brick już. Damage per frenzy charge. Penetrate Chaos. Spell damage. Attack speed z Blood Rage'em to jest ten gorszy, ale to też jest attack speed. Penetrate Chaos. Udało się. Jest, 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 jest. To jest realnie warte, nawet nie wiem, ile to można uznać. Nie, nie ma takiego na rynku, więc nie jestem w stanie tego określić, ile to jest warte. To jest problem, bo to jest unikat pod konkretnie ten build. Jeśli ktoś gra konkretnie tym buildem, to jest w stanie za to dać 5 divine'ów. Ale dla każdego innego buildu to jest kompletnie useless, to nie? Dwa diviny, dwa tempering orby. Pierwszy. Nie, speed modifier zmniejszony. Ale ham! Zwiększyło mi chaos, ale usunęło mi attack speed. Ale ham! Co? <laughs> Nie mogę tego mieć. LOL. Dobra, drugi. Attribute modifier, co? Dobra. Jolo, jeszcze dwa.
All sockets are blue, to jest brick. Attribute, dobra, wyrąbane. Wydałem 4 divine i nic się nie stało. Jeszcze jeden, dobra. Ostatni. 5 divine'ów. O, jest! Speed modifier, dobra. To jest jeden z najlepszych, jakie mogę mieć. Dobra. Jo. Przecież mam minimalną rolkę na attack speed. Fuck me. Ej, straszne mam rolki na tę broń. 14 na 16 chaos pen i 18 na 22 attack speed. Straszna jest ta broń. Walnij Divine Orbem. Mam 89 na 90 Increased Unveiled Modifier Magnitudes. A to jest 60 do 90. Tamta rolka jest ważniejsza. Szczerze, wydaje mi się, że to jest gorsze, bo straciłem 200 chromatyków, a spokojnie bym to z łapy w 200 chrom zrobił. No, dwa. <laughs> Wywaliłem 200 chrom na bencha i zrobiłem w 5 chromach z łapy. Lol. 1 400 000, zakładamy to. 1 700 000, wow. Okej, dobra, to był potężny upgrade. Nie, ej, patrzcie. Hold up. Tak, dobra, mam plan, mam plan, mam plan, mam plan, mam plan. Poczułem od razu <laughs> ilość divine'ów spadającą. <laughs> Okej, dobra. Coś w tym stylu potrzebuję, o. No, to jest mój. 50 divine'ów. A nie, to jest w ogóle hunterowy, to jeszcze nie jest dobry. Ten. Sobie w sumie ma prefiksy. Gościowi się zbrikowało to. Ale coś w tym stylu będę robić. 70 divine'ów. Będę musiał w takim razie jeszcze ogarnąć to, ale to powinno już być zrobione. Więc tak, to jest 8.5, to jest 8.5. Mamy Awakener Orba, Destroy item, applying its influence to another item of the same class. The second item is reforged as rare. Więc tutaj w sumie nie ma różnicy, więc pyk. Psuję tego i tego elementala chcę zanieść na atrybuty. 54 siły, ej, to nie. Co? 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 Czekaj, 130 zdrowia! To jest 100 divine'ów. Bez p***dolenia. Naprawdę. Nie ma takiego czegoś na rynku. T1 zdrowie, T1 rezy, T1 atrybuty, T2 siła. Co jest? Nie ma takiego czegoś na rynku. 106 siły, 13% atrybutów. Nie, to nawet jeszcze nie jest divinowane, co nie?
My to chcemy zdivinować na 12, co nie? YOLO. 10, 12. Teraz. Trochę mało zdrowia, ale walić biedę. 104 siły, 48, 14. Dobra, wywalić nawet te LRZ-y i wywalić zdrowie. To jest już 6 divine'ów. Z rezami 24 diviny. I jeszcze zdrowie. Bez te jeden zdrowia to już jest ponad 20 divine'ów. What the fuck? Nie ma takiego itemu nigdzie. Co jest? Jakim cudem ja robię jeszcze droższe itemy w tym buildzie? Co jest? 2157 siły? Pyk. Tyle samo. <laughs> Ale to, co jest fajne, to jest to, że mogę użyć Bound by Destiny. Dwa dexa brakuje mi. Kurwa. Nie mogę użyć Bound by Destiny. To się wytnie? Wciąż mi się białe itemy pokazują na ziemi. To jest peak. Build warty, kurde, już za niedługo z pół mirrora. Jak już nie jest warte z pół mirrora. Białe itemy na ziemi się pojawiają. Dobra, ale damage już widzę, że mam porąbany. To jest bardzo dobry damage.
Feel death's grip. Darkness swarms.
Bez żadnego problemu te 17 bossa zrobić, to jeszcze na tej postaci nie zrobiłem. Jewel! Jo! Dobra, to jest czwarty Jewel w tym sezonie. 4 Divine jest coraz droższy. Energy Shield. 21 Divine'ów w końcu! Czat, przytulcie mnie w końcu! Po latach identyfikowania tych jeweli w końcu się udało. <laughs> Jest w końcu. To już jest 14 Divine'ów w identyfikowanych jewelach, więc jestem 7 na plus w takim razie. <laughs> Wystawię za 20, żeby to od razu sprzedać po prostu. Nawet się nie będę pierdzielił. Z 20, niech będzie nawet nie 21. Potrzebuję currency. O! Jeden zdrowie za 3 int. Dobra. Szczerze, jeśli po prostu usunę ten life per kill annulem, to da się coś z tym zrobić. Jo! Mamy trzy staty, które chciałem. Jak to kończymy w takim razie? Western Forest. Dwójka atrybuty.
Western Forest, nie mam tego, co jest? LOL. Nie, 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 jest. <laughs> Nie wziąłem tego, atrybuty rank 2. XD. Tutaj było cały czas. Muszę mieć non-channeling skills of mana cost. To muszę mieć. Więc dobra. No to Jesus take the wheel, co nie? Bo nie mogę tam nic innego, jakiegoś tam lepszego slama zrobić, ani nic w tym stylu, bo to jest syntezowane. Więc dobra, craftuję sobie manę. To jest prefiks, który sobie potem zamienię na non-channeling mana costy. Pierwszy exalt. 44 cold reza. T2 cold res, wow. I prefiks? Energy Shielda 16, dobra, wyrąbane. Ten res jest spoko. Channeling mana cost. Okej, dobra, ten ring jest zajebisty. Jeszcze żeby sprawdzić. To, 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 to. Nie ma takiego na rynku. Zdrowie zdejmijmy. 25 divine'ów. No, powiedziałbym, że nawet z 30 spokojnie takiego wystawić. Bo ewentualnie bez tych rezów. Te rezy nie są jakieś nie wiadomo jak potężne. 30. No. Czyli plus 30 divine'ów. Kolejny itemek. Nice. O, tak divine'a mogę zabrać też, jak potrzebuję. <laughs> Nice. Potrzebuję diviny. Pyk. Wchodzisz na mapę i dropisz. Prosta sprawa.
The mother of death to ancestors.
Po co sobie komplikować życie?
The gods taste, but it was a
LOL. Zniknęła po prostu.
My mana is gone.
Holy.
Beasts belong behind bars.
Ten damage jest porąbany. <laughs> To jest damage fajny.
Please.
Quickly. Tink. Dobra, od razu identyfikujemy.
So that
A raczej dobra. On kosztuje 120 chaosów.
what monstrous power.
Pyk, nic nie kosztuje.
We must find a way to defeat it.
Ale weakness, to jest nic. Onslaught, a to też jest nic.
We seem to have from this world. There must be a way to defeat it.
No, to jest nic. Okej, dobra. No, nawet może bym policzył w którymś momencie, ile w ogóle mam tak jakby w tym buildzie wpakowane. Tylko no, część z tych rzeczy nawet realnie nie można wycenić. Bo dużo tych itemów po prostu nawet realnie nie ma. Hełm 40 Divine'ów, co nie? Pasek.
15 divine'ów, no ale jeszcze jest res. Tylko z tym rezem to już się nie pokaże. 24 divine. Takie też, kurde, no to ile ma? 30 divine'ów w takim razie? Liczmy. 40, 30, 70. To jest kolejne 7, 77. To jest realnie nic nie warte. To jest bardzo słaby item. 79 divine'ów liczmy. To liczmy nawet po 5. 84 divine. To wycenić też będzie zajebiście. Dajmy też 30 w takim razie. 114. Dajmy 10, 124. 24. 129. 142. 143. Ten klaster to też się nie da za bardzo wycenić. Dajmy nawet te 4, dajmy tą niższą wartość. 147. To jest tylko to, to jest tanie. Nawet nie liczmy tego. To nie liczmy. 149, tak? Już się zgubiłem. To kosztowało mnie 2 divine, to dzisiaj kupowałem. 151. Te są divine sztuka. Dajmy łącznie jeden divine, 152 divine. Z czego to jeden divine, 153 divine, tak licząc na pałę. Oczywiście po niższych wartościach. No, 153 divine można powiedzieć ta postać. To jest tak, że no po prostu w poe wszystko rośnie wykładniczo. Jeśli bym teraz chciał jakiś upgrade sobie znaleźć, no to potrzebowałbym pewnie, nie wiem, no ze 100 divine'ów albo tam jakieś nie wiadomo jakie dziwne wartości. A z drugiej strony też te itemy są takie bardzo specyficzne. Na przykład swoją broń, na broń wydałem dzisiaj, żeby cię nie skłamać, 8 divine'ów. Ale realnie nie ma osoby, która by kupiła tę broń za 8 divine'ów, jeśli bym chciał ją nawet sprzedać. Bo ona jest tylko i wyłącznie do tego jednego buildu. Wartość kolekcjonerska. <laughs> Trochę tak. I cały przyszły tydzień Clair Obscur i potem już będzie Waiting Room na Diablo, bo w przyszły piątek mamy zapowiedź sezonu w Diablo, więc właśnie też oczywiście w piątek będzie zapowiedź sezonu w Diablo, nie streamowana na kanale, więc też zaglądajcie tam, to będzie chyba 20, 27, jeśli to dobrze pamiętam. Buildzik bardzo fajny, zrobione nawet trochę Uberów dzisiaj. Nie wszystkie, ale spokojnie. Pewnie wrócę, żeby zrobić jeszcze challenge, więc to nie jest pewnie koniec, koniec tej ligi w PoE, ale koniec teraz. Bardzo fajny buildzik, bardzo fajnie się grało. Zdecydowanie bardzo dobra liga.
Super wszystko. Ten buildzik też się mega udał. Ten build będzie pewnie gdzieś we wtorek, środę na YouTubie jako poradnik cały. Bo też tutaj oczywiście dużo jest pytań odnośnie tego buildu. Dobrego dnia, dobrego wieczorku wszystkim. Odpocznijcie trochę. Pajo, elo, dbajcie o siebie. Cześć, hej, hej.